Dziennikarz, uczestnik awantury o kasę nie żyje. Ibisz ujawnił smutne szczegóły. Początek roku przyniósł wiadomość, której nikt nie chciał usłyszeć. Jedna z osób, które jeszcze niedawno pojawiały się na ekranie z uśmiechem i energią, nagle zniknęła. Znani Polacy, którzy odeszli w ostatnim czasie. Ostatnie miesiące przyniosły wiele smutnych informacji dla polskiej kultury, sportu i życia publicznego. W krótkim czasie pożegnano osoby, które przez lata były obecne w mediach i zapisały się w pamięci odbiorców. Ich odejście przypomina, jak szybko zmienia się krajobraz polskiej sceny artystycznej oraz jak duże znaczenie mają twórcy i sportowcy, których dorobek pozostaje ważną częścią wspólnej historii. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmarł Michał Urbaniak, skrzypek jazzowy, saksofonista, kompozytor i aranżer uznawany za jedną z najważniejszych postaci polskiego jazzu. Artysta miał osiemdziesiąt dwa lata, a informację o jego śmierci przekazała żona, podkreślając jego wieloletnią pasję do muzyki oraz fakt, że była ona centralnym elementem jego życia. Jego twórczość była znana nie tylko w Polsce, ale również za granicą, gdzie współpracował z wieloma cenionymi muzykami. Szczególne poruszenie wywołała także wiadomość o śmierci Ireneusza Pastuszaka, cenionego aktora teatralnego i filmowego, od lat związanego z teatrem imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie. Artysta zmarł nagle dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas urlopu w Maroku. Miał sześćdziesiąt pięć lat. Informacje o jego odejściu przekazali bliscy oraz przedstawiciele lokalnych władz, którzy podkreślali, że był jedną z najważniejszych postaci tarnowskiego życia kulturalnego. Początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przyniósł natomiast informację o śmierci Barbary Eustachiewicz, gimnastyczki, która reprezentowała Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Sportsmenka miała osiemdziesiąt siedem lat i przez lata pozostawała ważną postacią w historii polskiego sportu.
Kilka dni później media informowały również o śmierci Mieczysława Furmanka, byłego posła na Sejm z lat siedemdziesiątych, który dożył osiemdziesiąt dziewięć lat. Każde z tych odejść było osobnym doświadczeniem dla środowisk, z którymi te osoby były związane. Razem tworzą obraz czasu, w którym kolejne znane twarze znikają z przestrzeni publicznej, pozostawiając po sobie dorobek, wspomnienia i wpływ na następne pokolenia. Krzysztof Ibisz o uczestnikach programu. Na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku twórcy oraz fani programu Awantura o kasę dowiedzieli się o śmierci jednego z uczestników teleturnieju. Informacja szybko obiegła media, wywołując poruszenie wśród osób związanych z produkcją oraz widzów, którzy pamiętali go z ekranów telewizorów. Do sprawy odniósł się Krzysztof Ibisz, wieloletni prowadzący program. Prezenter nie ukrywał, że takie sytuacje są dla zespołu szczególnie trudne. W rozmowie z Kozaczkiem podkreślił: Zawsze to przeżywamy, oglądamy te odcinki, takie wzruszenie, smutek, no bo my pamiętamy, to się bardzo zżywamy. Ci ludzie są tacy radośni, dają z siebie wszystko. Prezenter dodał również, że nie jest to pierwsza taka sytuacja w historii formatu. To już drugie takie odejście, bo też mieliśmy panią, której nie ma już z nami. Atmosfera w zespole po przekazaniu tej wiadomości była pełna smutku. Wiele osób wracało myślami do momentów z planu zdjęciowego, przypominając sobie energię i zaangażowanie uczestnika. To właśnie te obrazy sprawiają dziś, że wspomnienia są szczególnie poruszające. Odcinek został zrealizowany jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a sam uczestnik był pełen energii i zaangażowania podczas nagrań. Informacje o jego śmierci potwierdzili bliscy w mediach społecznościowych, podkreślając, że odszedł po długiej walce z chorobą. Damian Kust nie żyje. Zmarłym uczestnikiem był Damian Kust, dwudziestosześcioletni dziennikarz sportowy. Jego śmierć nastąpiła szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku po długiej walce z chorobą.
Informację o odejściu przekazali jego rodzice w mediach społecznościowych, publikując krótki, poruszający wpis, w którym podziękowali wszystkim za wsparcie. Informacja o jego śmierci pojawiła się również w mediach branżowych, które podkreślały, że Damian był młodym dziennikarzem, który dopiero rozwijał karierę. Dla młodego dziennikarza udział w awanturze o kasę miał szczególne znaczenie. Było to jedno z jego marzeń, które udało mu się zrealizować. W październiku wystąpił w programie razem z kolegami. Jeszcze przed emisją odcinka zapraszał widzów za pośrednictwem mediów społecznościowych do oglądania programu, podkreślając, że jest to dla niego wyjątkowy moment. Wyjątkowo po polsku, zapraszam na dzisiejszy odcinek Awantury o kasę z moim udziałem. Marzenie spełnione. Po nagraniu odcinka uczestnik wracał do codziennej pracy w dziennikarstwie sportowym, regularnie publikując artykuły i relacje z wydarzeń sportowych. Śmierć młodego dziennikarza w wieku zaledwie dwudziestu sześciu lat poruszyła zarówno osoby pracujące przy produkcji, jak i widzów. Krzysztof Ibisz w rozmowie z Kozaczkiem przyznał: Każde spotkanie jest takie bardzo piękne i jak widzimy, czy oglądamy te odcinki, wysyłamy sobie te wiadomości. Jest nam bardzo smutno i przykro. Odejście Damiana Kusta pozostawiło pustkę nie tylko w pracy dziennikarskiej, ale również wśród osób związanych z telewizją, które miały okazję poznać go podczas nagrań programu.